I nie patrz się na gwiazdy, ziomek, szuka swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, ja jestem Szósty i dziś mam dla was kolejny odcinek z serii Jak złapać. Jak sami widzicie, dzisiaj zajmiemy się łapaniem Slowbro. Szybciutko i na temat, w końcu nie ma czasu, trzeba zbierać podwójne cukierasy. Właśnie szóstki. Ustalmy, że jeżeli chcecie dziś dodatkowy materiał o tym, jakie Pokémony najlepiej teraz ustawić jako towarzysza, e, towarzysza na przykład, które cukierkować i do których najlepiej teraz zbierać cukierki i w ogóle zbierać ich jak najwięcej, to dobijamy pod tym materiałem tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć łapek jak najszybciej i o dziewiętnastej zero zero wjeżdża dla was właśnie taki odcinek, więc jeżeli chcecie właśnie taki dodatkowy odcinek o cukierkach i o tym, jakie teraz Pokémony są najlepsze i co teraz należy w ogóle robić i co w ogóle, w ogóle wszystko, to tysiąc sześćset, tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć łapek i lecimy z takim materiałem o dziewiętnastej. Deal? A teraz lecimy już z odcinkiem.
Hey, mama, how's it going? Can see your body moving.
Teraz przejdźmy już do naszego ziomeczka Slowbro. Jak wiecie, lub też nie, Slowbro jest Pokemonem typu wodnego, więc idąc właśnie tym tropem, jego miejsce respa będzie praktycznie identyczne jak w przypadku Blastoise'a, którego już omawiałem na kanale. Dodatkowo, jeżeli Slowbro jest ostatnią ewolucją, no bo jest, to możemy spotkać go również w centrach handlowych. Praktycznie wszystkie Pokemony w ostatecznej swojej formie możemy spotkać w właśnie centrach. Więc podsumowując szybko miejsce, galerie handlowe, baseny, morza, więc jeżeli ktoś mieszka na przykład gdzieś tam na Pomorzu, to może się przejść gdzieś na plażę, póki jeszcze pogoda jest w miarę taka, wiecie, normalna, odpalić sobie Incensa, odpalić Pokemon Go, a właściwie na odwrót to zrobić i macie naprawdę spore szanse, żeby spotkać tego Pokemona, także warto się tam przejść.
Legs ain't got time to lay low. You
Dodatkowo trzeba wspomnieć również o fontannach oraz stawkach w miastach lub wsiach, w zależności gdzie mieszkacie. Ja osobiście Slowbro spotkałem jak do tej pory chyba dwa razy, może to dużo, może to mało, sami to ocencie, przy urzędzie miasta w Szczecinie, właśnie przy fontannach. Także jeżeli ktoś jest ze Szczecina, to podbijajcie właśnie tam, bo tam jest całkiem spoko respik. Jak to wygląda pod względem godziny respa? Mianowicie, Slowbro respi się głównie w godzinach od szesnastej zero zero do dziewiętnastej zero zero. Statystycznie właśnie wtedy możemy go spotkać najczęściej. Pamiętajcie również, że tego Pokemona nie możemy wykluć z żadnego jajka, ani dwu, ani pięciu, ani dziesięciu. Nie ma takiej opcji. Jednak, dlaczego właśnie teraz zrobiłem odcinek o Slowbro? Ponieważ uważam, że jest to jeden z mocniejszych Pokemonów typu wodnego i naprawdę się przydaje. I warto byłoby go złapać lub dojść właśnie teraz do niego poprzez drogę ewolucji. Wiecie, po prostu warto wykorzystać czas, kiedy są podwójne cuksy i zrobić sobie sporo kozackich ewolucji, między innymi właśnie Slowbro.
Oczywiście słabszą wersją Slowbro jest Slowpoke, którego mega łatwo złapać, więc jeżeli posiadacie chociaż jednego, to pamiętajcie o ustawieniu go właśnie teraz jako Pokemona towarzysza. Uzbieracie cuksy na ewolucję naprawdę mega szybko. I to właściwie byłoby na tyle. Miejsce oraz godzinę respa znacie, więc nic, tylko właściwie spróbować szczęścia i złapać go. Pamiętajcie, jeżeli chcecie zobaczyć odcinek dzisiaj, odcinek taki dodatkowy, przedpremierowy powiedzmy to, właśnie o cukierkach, o ewolucjach, które Pokemony są teraz najlepsze, kogo zbierać, kogo nie i tak dalej, i tak dalej, to tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć łapek i widzimy się o godzinie dziewiętnastej. Także tymczasem trzymajcie się. Cześć.
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.